Dom modlitwy karaimski jest w zasadzie, można powiedzieć, typowym domem modlitwy wschodu. Podstawowa zasada to, że panie modlą się osobno, mężczyźni osobno. No jest to spowodowane tym, iżby w czasie modlitwy nie rozpraszać się i owszem, panie na przykład, bo najczęściej jest tak, że galerie dla pań są na pięterku. Nie zawsze to tak było, ale w większości znanych z terenów polskich kienes tak to wyglądało. Tak więc panie są w uprzywilejowanej pozycji, gdyż panie mogą panów z góry obserwować przez niewielką balustradkę. Natomiast no, panowie do góry przecież nie będą się odwracać podczas modlitwy. Tak więc podstawowym elementem wystroju jest ten podział na część dla kobiet i dla mężczyzn. Na przykład w Kienesie w Jewpatorii na Krymie jest wręcz osobne wejście do kienesy dla pań. Tak, i to jest ta podstawa. W kienesie przechowywane są zwoje Pisma Świętego. Wystrój jest dosyć surowy, to znaczy podobnie jak w islamie nie używa się żadnych, w wystroju nie używa się żadnych postaci ludzkich bądź zwierzęcych, gdyż jest to już traktowane jako wchodzenie w atrybuty boskie. W kienesach na terenach polsko-litewskich nie obowiązuje zdejmowanie obuwia, co jest no, związane oczywiście z klimatem. Niemniej jednak Karaimi na przykład na Krymie są zobowiązani przed wejściem do domu Bożego, podobnie jak muzułmanie, zdjąć obuwie i wchodzić boso. Ciekawostką wystroju wnętrza kienesy w Trokach jest szafa, specjalna szafa z napisem bodajże Karaimom prezydent Rzeczpospolitej, ofiarowana w okresie międzywojennym przez prezydenta Mościckiego, który wizytował między innymi, który wizytując Troki Był też gościem Kienesy Karaimskiej i ofiarował Karaimom właśnie taką szafę na przechowywanie, w której miały być i były przechowywane wszystkie przywileje królewskie nadawane Karaimom jeszcze od czasów Kazimierza Jagiellończyka. Tak więc jest to element wystroju Kienesy w Trokach, który do dziś się zachował. Przywileje niestety, nie wiem czy wszystkie, w większości są przechowywane już w bibliotekach, natomiast szafa się zachowała. Dla Karaimów dom modlitwy jest oczywiście bardzo ważny, niemniej jednak dla kontaktu z Najwyższym nie jest on niezbędny. To znaczy, po pierwsze, każdy dorosły mężczyzna może przewodniczyć modlitwie i też każdy bezpośrednio rozmawia czy oddaje się w kontakt z Najwyższym bez, nazwijmy to, pośredników. Nie istnieje na przykład instytucja spowiedzi, tylko sami przed Bogiem wyznajemy nasze winy.